Zapraszamy do zapoznania się z wybranymi pozycjami książkowymi dostępnymi w ofercie naszej stacjonarnej księgarni galerii Nieznany Świat. Zamieszczone tu opowiadania są inspirowane prawdziwymi historiami ludzi. Ich przeznaczeniem było spotkanie z wieloma trudnymi sytuacjami. Wszystko, co nas spotyka, zarówno dobre, jak i złe, jest po coś. Jest ważne, bo kształtuje nas, uzmysławiając, że człowiek, jeśli tylko znajdzie w sobie siłę, może wszystko. Mądrość płynąca z przedstawionych ludzkich losów budzi w czytelnikach wiarę, pokazuje, że jesteśmy niezniszczalni, zawsze mamy szansę się odrodzić. Ostatecznie wszystkie historie kończą się dobrze. Bohaterowie opowiadań odnajdują w sobie spokój. Maja Iwaszkiewicz z wykształcenia jest historyczką sztuki i mediewistką. W centrum jej zainteresowań znajduje się średniowiecze, jego kultura i symbolika. W Świni na sądzie ostatecznym autorka walczy ze stereotypem, który głęboko zakorzenił się w naszej świadomości, a który przekonuje, że średniowiecze to wieki ciemne. Zmienić ten pogląd można bardzo łatwo, uważa badaczka. Wystarczy zdać sobie sprawę, że to ostatnia epoka, w której zwierzęta i ludzie byli ze sobą bliżej niż kiedykolwiek później. Właśnie o relacjach ludzi i naszych braci, mniejszych w średniowiecznej łacińskiej Europie, traktuje niniejsza książka. W 2019 roku Andrzej Szmilichowski zaczął pisać pamiętnik, co 2 lata później zaowocowało wydaniem tomu Trudny rok. Recenzowana tu książka to, by tak rzec, ciąg dalszy owej przygody. Cała twórczość eseistyczna Andrzeja Szmilichowskiego to w gruncie rzeczy namysł nad kondycją człowieka i świata. Namysł, który bierze się z napięcia istniejącego pomiędzy tym, kim się jest, a tym, co wokół. Gdzieś w tle pobrzmiewa napomnienie wskazujące daremność podobnych wysiłków, lecz autor nie rejteruje, dopatrując się w tych dociekaniach fundamentalnego sensu ludzkiej egzystencji. Ta krótka książka, dzieło zapomnianego pisarza i publicysty Mieczysława Rościszewskiego, właściwie Bolesława Londyńskiego, żyjącego w latach 1855 do 1928, zawiera między innymi bajki i baśnie Słowian bałkańskich, bajki czeskie, morawskie, kaszubskie, polskie czy rosyjskie. Ich bogactwo pokazuje, jak zróżnicowane są kultury poszczególnych narodów słowiańskich. Choć wyrastają z jednego rdzenia, naleciałości związane z religią czy obcymi wpływami odcisnęły na nich wyraźne piętno.
Zauważyłem, pisze autor, że wszystko, co myślę, może się realizować, oczywiście potrzebna jest cierpliwość, a znajomość przepływów energii przez ciało pomogła mu w zrozumieniu skuteczności tych relacji. Do odpowiedniego tworzenia dnia jutrzejszego potrzebne jest, aby człowiek był zrównoważony, a także utożsamiał się z całą rzeczywistością, która nas otacza, z całą pełnią. Zauważymy wówczas w każdej żyjącej istocie tchnienie boską część nas. Niniejsza książka ma pomóc we właściwym patrzeniu na ludzi oraz świat, nie tylko duchowy, a także w zrozumieniu, że wszystko jest jedną całością i niczego nie należy oddzielać od pozostałych wytworów naszego tworzenia.